Druga Księga Królewska, rozdział 21, część pierwsza.
Manasses miał 12 lat, gdy objął władzę królewską, a panował 55 lat w Jeruzalemie. Matka jego nazywała się Hefsibach.
Imię Manasses można tłumaczyć Bóg daje zapomnienie albo ten, który daje zapomnieć. Historycy ustalili, że Manasses został koronowany na króla za życia swojego ojca Hiskiasza i przez 10 lat rządził razem z nim, uczył się królowania przy ojcu, a po jego śmierci przez 45 lat panował samodzielnie.
Czynił zaś to, co złe w oczach Pana, według ohydnych zwyczajów narodów, które Pan wypędził przed synami izraelskimi. Z powrotem pobudował świątynki na wyżynach, które zburzył Hiskiasz jego ojciec. Wznosił też Baalowi ołtarze i sporządził aszery, jak to czynił Achab, król izraelski. Oddawał pokłon całemu zastępowi niebieskiemu i służył mu.
Hiskiasz był jednym z najlepszych królów judzkich. Bóg zapowiedział mu, że umrze przez proroka Izajasza, ale Hiskiasz wyprosił sobie przedłużenie życia. Bóg dodał do jego życia jeszcze 15 lat, ale no nie były to, zdaje się, najlepsze lata. Między innymi wychowanie syna Hiskiaszowi najwyraźniej się nie udało. Imię Manasses oznacza ten, który pozwala zapomnieć, i rzeczywiście Manasses pozwolił zapomnieć swoim poddanym o prawdziwym Bogu. Ten upadek duchowy następował etapami. Najpierw przywrócił oddawanie czci Bogu prawdziwemu w ten sposób, którego on sobie nie życzył, poprzez kapliczki na wyżynach. Potem zbudował ołtarze Baalowi i sporządził posągi Aszery, a potem oddawał też pokłon zastępowi niebieskiemu, czyli różnym bożkom i duchom.
Zbudował także ołtarze w świątyni Pana.
o której powiedział Pan: w Jeruzalemie umieszczę moje imię. Zbudował też ołtarze dla całego zastępu niebieskiego na obydwu podwórcach świątyni Pana.
Potem Manasses zbezcześcił świątynię prawdziwego Boga, wznosząc w niej oraz na jej dziedzińcach ołtarze dla przeróżnych bożków.
Również swego syna oddał na spalenie. Uprawiał wróżbiarstwo i czary. Ustanowił zażegnywaczy i wróżbitów i wiele złego czynił w oczach Pana, drażniąc go.
Następnie Manasses oddał swojego syna na ofiarę Molochowi w dolinie Hinoma. W Księdze Kronik można przeczytać, że oddawał synów na spalenie. Tutaj jest wspomniany tylko jeden, a Księga Kronik stwierdza, że złożył w ofierze więcej niż jednego syna.
Postawił też posąg Aszery, który kazał sporządzić w świątyni, o której Pan powiedział do Dawida i do Salomona, jego syna, tak: W tej świątyni i w Jeruzalemie, które wybrałem spośród wszystkich plemion Izraela, umieszczę moje imię na wieki.
W końcu zbezcześcił jeszcze raz świątynię, ustawiając w niej posąg Aszery. Także w ten sposób i naród żydowski całkowicie sprzeniewierzył się swojemu powołaniu.
Nie dopuszczę już, aby noga Izraela tułała się poza ziemią, którą dałem ich ojcom, jeżeli tylko ściśle będą wykonywać wszystko zgodnie z tym, co im przykazałem i z całym zakonem, który dał im sługa mój Mojżesz.
Bóg zapowiedział, że jeżeli jego naród będzie postępował zgodnie z nakazami prawa, które zapisał Mojżesz, to nigdy nie zostanie już usunięty z ziemi, którą otrzymał. No a skoro naród całkowicie odrzucił te przepisy o czczeniu Boga, które Mojżesz zapisał, to Bóg mógł i w końcu usunął ich z ich ziemi.
Lecz oni nie usłuchali, a Manasses zwiódł ich, aby postępowali gorzej niż narody, które Pan wypędził przed synami izraelskimi. Wtedy Pan przemówił przez swoje sługi proroków tak: ponieważ Manasses, król judzki, popełnił wszystkie te ohydy, gorsze niż wszystko, co czynili Amorejczycy, którzy byli przed nim, a wciągnął także Judę do grzechu przez swoje bałwany, dlatego tak mówi Pan, Bóg Izraela: oto ja sprowadzę na Jeruzalem i na Judę takie nieszczęście, że każdemu, kto o tym usłyszy, w obu uszach zadzwoni.
Kiedy ten upadek już nastąpił w pełni, Bóg zaczął posyłać proroków, którzy zapowiadali, że karą dla Judy będzie wielkie nieszczęście, które Bóg sprowadzi na nich za to, że postąpili gorzej niż te narody, które Bóg wypędził, żeby zrobić dla nich miejsce.
Śpiewać chciałbym, co czuję dziś, co w mojej duszy gra. Jak bardzo radość rozpiera mnie na myśl, że Boga znam. Boża kompanio braci, podnieśmy swój głos, by wdzięcznie śpiewać Mu. O dzięki, Panie, za łaskę Twą, że mieszka w nas Twój duch. Boża kompanio braci, podnieśmy swój głos, by wdzięcznie śpiewać Mu. O dzięki, Panie, za łaskę Twą, że mieszka w nas Twój duch. Dokoła popatrz na braci swych, na dobrze znane twarze. Gdy Pan powróci, pójdziemy z Nim powietrznym korytarzem. Boża kompanio braci, podnieśmy swój głos, by wdzięcznie śpiewać Mu. O dzięki, Panie, za łaskę Twą, że mieszka w nas Twój duch. Boża kompanio braci, podnieśmy swój głos, by wdzięcznie śpiewać Mu. O dzięki, Panie, za łaskę Twą, że mieszka w nas Twój duch. Gdy mija czas i za rokiem rok odchodzi w siną dal, my wiemy, każdy kolejny krok dzień chwały zbliża nam. Boża kompanio braci, podnieśmy swój głos, by wdzięcznie śpiewać Mu. O dzięki, Panie, za łaskę Twą, że mieszka w nas Twój duch. Boża kompanio braci, podnieśmy swój głos, by wdzięcznie śpiewać Mu. O dzięki, Panie, za łaskę Twą, że mieszka w nas Twój duch. Wesele blisko i przyjdzie czas, gdy zasiądziemy z Panem. Więc wielka radość rozpiera nas, bo zaproszenia mamy. Boża kompanio braci, podnieśmy swój głos, by wdzięcznie śpiewać Mu. O dzięki, Panie, za łaskę Twą, że mieszka w nas Twój duch. Boża kompanio braci, podnieśmy swój głos, by wdzięcznie śpiewać Mu. O dzięki, Panie, za łaskę Twą, że mieszka w nas Twój duch.